Cześć wędkarze! W tym filmie będziemy rozmawiali, jak założyć kukurydzę na haczyk wędkarski. Zobaczcie, że metod zakładania kukurydzy na haczyk ogólnie jest mnóstwo. Powiem Wam, ciężko powiedzieć, która jest lepsza, a która gorsza, natomiast każda ma jakieś pozytywne cechy lub coś w sobie słabszego. Ja Wam powiem, jaką ja metodę używam. Tutaj z boku mnie wyświetliła się grafika mniej więcej, jakie są metody zakładania kukurydzy na haczyk. Jaki haczyk sobie wybierzecie, powiem Wam od razu, mnie wkurzają filmy, bo zobaczcie, że tak powiem na boku, większość filmów wędkarskich jest robiona przez ludzi, których sponsorują firmy produkujące sprzęt wędkarski. I oni już Wam mówią, kupcie taki haczyk takiej firmy i wszystko takiej firmy, nie? To jest, mnie to strasznie wkurza. Większość filmów jest nagrywanych przez ludzi, którzy są sponsorowani przez firmy wędkarskie, a jednocześnie ich połowy bardzo często opierają się na połowach w stawach hodowlanych, gdzie jak rozrzucisz wędkę, to i tak wszystko złowisz i ciskają ludziom kity. Dobra, jaki haczyk? I od razu Wam mówię, ja żadnych firm nie będę wymieniał, po prostu haczyk, jeżeli chodzi o wybór haczyka, zwróćcie uwagę na to, że nagrałem kiedyś film, jaki haczyk na ryby wybrać. Powinien być dopasowany mniej więcej kolorem do przynęty, jakiej stosujecie. Jeżeli stosuję ja kukurydzę, to haczyk, który mam złoty, będzie dobrym wyborem, dlatego że on będzie się dobrze maskował właśnie w kukurydzy. Możecie oczywiście do kukurydzy używać haczyka też srebrnego czy złotego. One są bardzo spoko. Jak użyjecie czarnego, też tragedii nie będzie, ale ja Wam polecam jednak złote lub srebrne haczyki przy przynętach, które są z kukurydzy. I powiem Wam, jakiej wielkości haczyk użyć, to zależy, jakiej kukurydzy będziecie dłużej używali, to jest jedna kwestia, a druga to jest, na jaką dużą rybę Wy się będziecie czaić. Im większy haczyk, no to tym większą rybę możecie złowić, ale mniejszą wtedy będzie złowić ciężej. Słuchajcie, widzicie, kukurydza jest, każdą jaką nie kupicie, będzie albo bardziej podłużna, albo bardziej taka w kwadrat przypominała, nieistotne. Zobaczcie, że z jednej strony kukurydza ma dojście do tego miąższu, takie ładnie, że jak ją bym wycisnął tą kukurydzę, to tędy wyjdzie miąższ, a z drugiej strony jest ona zaokrąglona i ma powiedzmy w sobie takie zamknięcie. Czyli tak naprawdę ziarnko kukurydzy jest taką torbą z miąższem. Jak powiesicie sobie to ziarko w ten sposób, że ta torba będzie do góry nogami, czyli szeroko na haczyku, ale z wężeniem, czyli do tej otwartej jej dupy ku dołowi, to ryby bardzo często będą potrafiły Wam wyłuskać to, co znajduje się w środku. Wiecie, tak będą sobie próbowały i wyłuskają Wam to, co się znajduje w środku kukurydzy i Wam na haczyku zostanie pusta skorupa, czyli łupina po kukurydzy. Czyli tu już wiecie, że jakbyście powiesili sobie na haczyku w ten sposób, no to szybko mogą Wam wydubać to, co się znajduje wewnątrz, a skórka Wam na haczyku zostanie. Potem są właśnie różne metody. Zobaczcie, teraz mam podłużną kukurydzę.
Potem są różne metody jej wieszania, bo kukurydza z jednej strony jest węższa, a z drugiej szersza. Wiecie, jak bierze ryba? Ryba to, co jest przynętą, to ona to wsysa do otworu gębowego. To nie jest tak jak człowiek, że gryzie, tylko ona po prostu zasysa z wodą tą przynętę. I to jest istotne, żeby wiedzieć, jak bierze ryba, żeby wiedzieć, jak ustawić taką przynętę. Tak mi dziadkowie tłumaczyli i tak się sprawdza, jakbyście oglądali. Też jak ryby biorą z jakiejś kamery pod wodą nagrane, to zobaczycie, że ryba podpływa do przynęty i zasysa ją otworem gębowym. To właśnie ma dosyć istotne znaczenie, w którym sobie kierunku to powiesicie. Czyli wiemy, że najlepiej, tak mi się wydaje, że najdłużej będzie Wam służyło takie ziarnko kukurydzy, jak to będzie w stronę ryby, czyli powiedzmy ta zamknięta torebka. Jak będzie ona krawędzią przywieszona tą węższą, czyli żeby ryba powiedzmy nie miała szerszej krawędzi, tylko chociaż ona ma otwór gębowy okrągły, ale jakoś mi się przynajmniej sprawdza lepiej i rzadziej spada, jeżeli tą powiedzmy sobie wzdłuż ją wieszam, niż gdy wieszam ją wszerz. Czyli jak tu mam większą płaszczyznę, to tędy nie nadziewam kukurydzy, z tego powodu, że ona się mi obraca, a potem łatwo spada. Tylko tym, powiedzmy sobie, węższą krawędzią łapię ją haczykiem. Wtedy ona dużo dłużej mi działa na haczyku. No dobra, mamy haczyk. Ja mam troszkę haczyk, muszę Wam powiedzieć, że teraz jakby ciutkę przymały na kukurydzę, ale to nic, bo kwestia nie jest tego, jak mały haczyk i jak duże ziarno kukurydzy, tylko jak mądrze je powiesimy. I mam to ziarko kukurydzy i zobaczcie, co ja zrobię teraz. Tak jak wcześniej Wam mówiłem, że torbą zamkniętą w stronę, w stronę ryby, to zobaczcie, jak ja powinienem nadziać. Trzymam ją dłuższą krawędzią teraz to ziarnko i nadziewam sobie je tak jakby od boku, powiedzmy od połowy kukurydzy, czyli od połowy długości kukurydzy zaczynam nadziewać to ziarenko i wypuszczam je z boku, to nadzianie. Zobaczcie, jak to wygląda. Wygląda to w ten sposób, jak widzicie. Także ryba jak podpłynie, wessie to sobie do środka, to ja będę widział branie, pociągnę i mi się wtedy cały ten grot pięknie wbija w palucha. Czyli jeżeli chodzi o kukurydzę, to powinniście zawsze zrobić tak ją zakładać, aby ten grot, czyli to, na czym się złapać ma ryba, wystawało z tej kukurydzy. Dlatego, że kukurydzę sobie ona wchłonie i się nie ukuje, jak będzie ją wchłaniać, a jak będzie już chciała ją wypuścić, czy wy zatniecie, to się wtedy ten kolec wbije jej w ryja. Czyli torebką zamkniętą mam w stronę dna, a tą otwartą mam w stronę grotu. Powiem Wam, że testowałem różne metody i to mi się najczęściej sprawdza i to mi się najlepiej do tej pory zawsze sprawdzało. Druga rzecz jest taka, że jeżeli macie kukurydzę w miarę kwadratową, to one mi się jeszcze lepiej sprawdzają niż te kukurydze podłużne, dlatego że są krótsze i łatwiej je zmanewrować. Czyli od tego chudszego boku wbijam w mniej więcej połowie haczyk i go wystawiam. I wygląda to w ten sposób. O, teraz chyba coś widać.
I wygląda to w ten sposób. No złoty haczyk może się specjalnie nie odróżnia, ale chyba widzicie, nie? Czyli ryba jak go wchłonie i będzie widział, że coś się dzieje, to ja pociągnę i grocik się wbije, a ta kukurydza zawsze się jeszcze bardziej ona zsuwa wzdłuż haczyka. Kukurydza nie ma zwyczaju się zsuwać w tą stronę, tylko zawsze się wsuwa w stronę ramienia tego haczyka, czyli jeszcze bardziej haczyk się obnaża podczas brania ryby i podczas wyciągania, czyli podczas wykonania zacięcia. A dlaczego nie wraca ta kukurydza w tą stronę i Wam nie wypadnie? Bo z reguły macie jakiś mikrogrocik, zadziorek, który na tych haczykach jest. No chyba że nie macie żadnego zadziorka, czyli takiego dodatkowego grocika wtedy na haczyku, no to może Wam spaść w drugą stronę, ale to jest bardzo rzadko występujące. Z reguły będzie ona w stronę tam, gdzie jest wiązany haczyk, się bardziej zsuwała. Czy inne metody też są skuteczne? Powiem Wam, że oczywiście, że tak, tylko ja mówię tutaj o nie metodzie, która jest najlepsza, żeby złowić rybę, bo być może jest, być może nie jest. Nie wiem, ja się nie będę kłócił, czy to jest dobre, czy niedobre. Natomiast powiem Wam, że wtedy najwięcej mam zacięć, jeżeli w ten sposób umocuję właśnie kukurydzę na haczyku. Bo jeżeli zakładam ją w jakimś innym, powiedzmy tym bokiem szerszym, czy tą od drugiej strony, to zawsze wtedy jest albo częściej ściągana ta kukurydza, albo zostaje sama z niej łupina, albo po prostu jakieś czasami puste zacięcie powstaje. Natomiast jak wieszam od tego boku chudszego ku otwartej torbie, no to wtedy właśnie najwięcej mam zacięć i najwięcej udanych akcji. I z mojej strony to tyle, jak zakładać kukurydzę na haczyk wędkarski. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Zapraszam do moich pozostałych filmów wędkarskich, które nigdy nie będą sponsorowane żadnymi firmami i żadnych firm nie będę konkretnych polecał. Dzięki za obejrzenie filmu. Zapraszam na następne filmy. Trzymajcie się i udanych połowów. Cześć!